Halo, halo, witam wszystkich, ja jestem Marcisław, wy jesteście, to jest Nightmares from the Deep, Wyspa Czaszki. Ej, jakbym startował tą serię z menu głównego, to zawsze bym pamiętał nazwę. Szkoda tylko, że już skończyliśmy, <laughs> ha, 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 nie ma skończenia jeszcze, zostaje nam dodatkowa misja, która w sumie... Co ona ma nam opowiadać? Bo jeszcze w Enigmatis to rozumiałem, dostaliśmy historię z przeszłości, postaci, która no, była dość enigmatyczna. Teraz? Drogę powrotną? W sumie chciałem ją poznać.
With my daughter safe at last, I could finally relax.
Nie naprawiłem filmików.
I defeated, or rather saved, Captain Henry Remington and his beloved. However, we were still stranded on some forgotten Caribbean island, with only a skeletal crew awaiting us on the ghost ship.
Tak.
And then came the bottle.
<laughs> Nieźle, że w sumie to mają to w świadomości, że nasze bohaterki w sumie zostały na tej wyspie, żeby sobie zdechnąć. Co ta buteleczka? Rozbij. Po co wyciągać korek? Znalazco, w czasie badawczego rejsu zostaliśmy zaatakowani przez mroczne siły, a nasz statek uszkodzony i rozbity na wyspie. Nie mamy żadnych środków do komunikacji. Ocaleli potrzebują lekarskiej pomocy i transportu. Nasze współrzędne to 14N 10 stopni 30 sekund. Tak? Chyba tak się czytało. 67S 58 stopni 28 sekund. Sir John Bartes. Jakoś tak. Kapitan Holendra. Bo latający Holender to ja. 2 grudzień 1903. Shit, jak to dawno temu było. Współrzędne, możemy popłynąć tam i poszukać kogoś, kto wskaże nam drogę. Tak. Teoretycznie, czy ci piraci na statku jeszcze tam są? Mogliby w sumie ruszyć tym cholerstwem. Córuś.
Mom! I'm so relieved. I was sure you'd come to my rescue, but it's not over yet. We still have to escape from this island somehow and return to the museum. Those undead sailors look like they're waiting for us. But I'm not going to be the first on board. I've had enough paranormal events for a lifetime.
Okej, nie mogę się wrócić. No to dobra, coś tu jeszcze zostało? A, szkło. No to idziemy. Ziomuś. Kurs do domu.
Here she is, our beloved Madam Captain. Yes, you. We heard that our former Captain Remington ultimately resigned his position. And we've elected you for our new shipmaster.
Okej.
Aye, aye, Madam Captain. We can set sail as soon as you find me last good eye.
Spoko. Ej, siedź.
Mom, could you check what's going on with the skeletal crew?
Na statek ruszamy. O nie, nie wracam tam, nie ma mowy. Czego? Śmieci. Poplątane sieci uniemożliwiają. Dobra, tnij. Zbuduj przedmiot. Kompas? Najwyraźniej. Mhm. Zostaje nam jeszcze... O, łańcuszek. No to mamy wszystko. Kompas złożony ze śmieci. Mój ulubiony rodzaj. Masz kompas, nie? Nie, to nie, to spieprzę. Łoczko. <laughs>
That's better. Now, show me where you want us to go. Do you have a map or the coordinates?
Gęstego mu nałożyłem. Masz mapę?
Well, we can almost weigh anchor, but I need a compass to guide this old boat.
To masz, no ale wybredny jesteś.
And so we set sail for the mysterious ship, hoping to find people willing to aid us.
Koniec. Fajna mgła. Ciekawe, czy wszyscy znikną ze statku, jak tylko się przerzedzi.
Instead, we were the cavalry, riding to someone else's rescue.
Nie. Nie, żebyśmy tego nie wywnioskowali z w sumie szkicu na mapie, liście, czymkolwiek. No ziomuś?
Here we are. That's the spot that was marked on the map. Feel free to board this sundered ship and plunder it to your heart's content, Madam Captain. After all these years, we're a bit out of practice, so we'll stay here and wait for you. If you find another map with coordinates, we can resume our voyage. And take this rope. Good rope always comes handy.
Co to jest Granblue Fantasy, że no będziemy sobie pływać od wraku do wraku, zbierać kolejne kawałki mapy? Z zaznaczonymi kolejnymi wrakami. O, jaki fajny. A się gapi, ale spójrzcie na te oczy, jakie one są nienawistne. Jak wyciągnę klucz poza zasięg szczypiec? Liną. Nie.
A map of the salvaged half of the damaged ship. It might be useful.
Jakie wygodne. Jakie wygodne. Chętnie rzuciłabym okiem na zawartość platformy, ale jest za daleko. Muszę przyciągnąć ją bliżej. Liną samą nie. Potrzebny nam hak. Ej, ładnie tutaj. Kojarzę jakąś taką właśnie grę Hidden Object, trochę horrorową na statku widmo. Tylko nie pamiętam, jak to się nazywało. Myślałem, że to jest część z serii Nightmares from the Deep. Chyba nie. Kurczę. Okej. Kostka domino. Jedna, druga i trzecia. Filiżanka herbaty. Dobra, to ja ci naleję tej herbaty. Jądro orzecha. Co orzecha? Przepraszam bardzo. Sumimasen, what the... No, już chyba bardziej pod owoc by podchodziło, co nie? Kameleon. Solniczka. Kieliszek. Wachlarz. Tu leży. Chochla. Perła. Widelec. To jest łyżka, tu jest widelec. Muszka. Świetliki świecą bardzo jasno, ale są za szybkie, aby złapać się gołymi rękoma. A tam jakoś tam idzie. Chociaż świetliki nie, muchy może jeszcze.
Potrzebuję nowej liny. O, mam. I mamy nasz hak. Kinda. Na zamku wyrzeźbiono konika morskiego. Okej, dobra, no to musimy znowu znaleźć klucz. A tym razem klucz z konikiem morskim wygrawerowanym na, nie wiem czym, na rączce klucza. Jakkolwiek to nazwać. Po katastrofie tropikalna roślinność zawładnęła statkiem. Dobrze, że nie dosłownie, co nie? A może? Nie, to chyba nie ta seria. Za pierwszym razem. I co to mamy? Pułapka na myszy. Rakieta tenisowa. Słuchawka. Maczeta. Swoją drogą ten sonar był w Enigmatis, bo go nie kojarzę. Maczety szukam, co nie? Mam. Cylinder. Gniazdo. Ananas. Tam jest arbuz. Banan. Ananas. To jest namalowany. Wygrawerowany. Łopata. Puchar. Ości. Kula. Tu gdzieś stała tu. Ważka. No i świetnie. A masz ci szczyl tą kulą. Nie, to nie, to biorę hakiem ten klucz. Jak w ogóle szybkie są takie kraby? Znaczy no, takie wielkie to nawet nie mam pojęcia, jakie mogą być szybkie. Pokażcie mapę. Klucz otwieramy i co to za pokój? Niecodzienna postawa. Jak myślicie, czy to samobójstwo? Powinnam umieścić tu perłę. Szkoda, że żadnej nie... O, mam.
So, my call for help was found finally. And to think it was you, the one who bested Captain Remington and broke Davy Jones' curse. Alas, I'm another hoodwinked sailor. I set out to scientifically prove the myths about Joan, but instead found Davy in person, and he turned out to be a terrifying and cruel creature.
He sentenced me here to rot, punctured by swords, trapped between life and death. Please, will you find the remaining pearls and set me free? I can make it worth your while.
Ja myślałem, że to jest kapitan Nemo, który walczył z Gilgameszem, dlatego tak wygląda. Aha, i muszę mieć 4 jeszcze perły. Ciekawy fetysz. Pamiętajcie, każdy fetysz jest dziwny, dopóki nie jest wasz. Ryba fugu. To było żółte, nawet nie zauważyłem. Trucizna. Musująca. Gazowana. Takie lubię. Harpun. Co to są za karty? Śmierć. Okej. To był tarot? Nie wyglądał. Cyrkiel. Trójząb. Tutaj. Głowa. Motyl. Nóż. Nie widzę. Chociaż? No. Tam się skitrął bumerang. Lampa olejna. Tego nie muszę otwierać, bo tutaj nic nie ma. Znaczy no, są fajne fanty, ale to poza tym, że fajnie to wygląda, to nic. Lampa olejna i czaszka tukana. I mam nóż. Mogę kogoś dźgnąć, ale tego nie zrobię, bo jestem z tych dobrych. Brakuje kilku kawałków płyty. Szkoda. Kamień. Mogę w kogoś nim rzucić. Holender odlatuje! Wow, to ktoś ten niezłą miał fantazję. Statek badawczy pod komendą kapitana Johna Barteza wypłynął na Morze Karaibskie, aby zweryfikować prawdziwość starych legend. Bartez jest uznanym naukowcem, który wraz z ekipą chciałby raz na zawsze dowieść lub zaprzeczyć istnieniu legendarnego Davy'ego Jonesa, bohatera wielu morskich opowieści.
Kojarzę Davy'ego Jonesa jako postać, ale żadnej opowieści z nim. Pierwsze dni na Holendrze. Pogoda dopisuje. To i kamieniem to. Wygląda na szczęśliwego. No to w sumie dobra, nie będę mu psuł nastroju. Holender przed katastrofą wygląda imponująco. Ale tu już nic nie ma. Jakbym tak na górę poszedł? Drabina utknęła sporo nade mną. No to walnij kulą. No. Zatrzaśnięte, ale wyglądają na takie, które mogłabym roztrzaskać. To pociągnij skopa. Nożem. Brakuje dźwigni. Nożem? Nie. Klucz? A całe szczęście, że znam pewną sztuczkę. Wsadzamy gazetę pod spód. Nożem wypchniemy? Nie, nożem nie wypchniemy. Dlaczego nie? Dałoby się. No ja bym chociaż spróbował. Brakuje czegoś ostrego, aha. Wynoś się.
Damned seagull!
Jak?
I need to find it and get back my pearl.
Jak ta mewa to zrobiła? Nie wiem, ale mam siatkę do owadów. Portmonetka. O, harmonika. Ej, ładna. Aj, portmonetka. To były druty. Nie widzę? Tu jest gdzieś. Gdzieś w tym... A, tu się skitrała. Jeszcze aparat i lalka. Rękawiczka, pończocha, brzytwa, pończocha, perfumy, książka. Jest fartuch. <laughs> Fartuch, gorset to jest. To jest fartuch. Krawat i szelki. Mogę tędy gdzieś wyjść? Nie. Ale mogę drutem wybić klucz. A serio ten nóż był taki wielki? Klucz.
Jest zbyt ciemno, aby cokolwiek zobaczyć. Na szczęście mogę pójść po świetliki. 5-10 minut później. Mam owady? Mam owady. Mogę ich użyć tak, czy potrzebuję jakiegoś naczynia? Naczynia. Jej, śmieci. Młynek do kawy. Narzędzie. Cokolwiek, co się pokazuje jako narzędzie. Naszyjnik. Serwetka to była gazeta. Tusz? Okej. Bardziej atrament. Serwetka. Ej, jak to wygląda? Aha. Nie widzę. Dalej. Skorupa. Crackers. Sznurek. Młotek. Spory. Wędka. Banan. Wino. I serwetka. Dlaczego ser był podpisany serwetka?
Rozwój. Nie no, ładna biblioteka. Czy tak wygląda Davy? Może. Jak dotąd naukowe podejście okazuje się porażką. Ciekawe dlaczego. Rozmawiamy z tubylcami, szukając ziarna prawdy w starych historiach. Naukowcy w końcu trafili na ślad Davy'ego. Najwyraźniej nie wyszło im to na dobrze. Po czym wnioskujesz? Czy to będzie zagadka? Trofea wyglądają na ułożone w pewnym konkretnym porządku. Widziałem ten dublon w muzeum przyjaciela. Niezwykła rzadkość. Kto go wybił i po co? Może dla pieniędzy. O, przynajmniej blisko są, co nie? Ale brakuje jednego. Legendy mówiły prawdę, odnaleźliśmy Davy'ego Jonesa. To jest pamiętnik? Okej. Niestety on nie był zadowolony ze spotkania, korzystając z niewytłumaczalnych mocy, które mogę określić wyłącznie jako magię, wybił nasz statek na połowę. <clears throat> Co to jest za pismo? Rozbił nasz statek na połowy i rzucił go na tę zapomnianą wyspę. Większość załogi zginęła, ci, którzy przeżyli, próbowali uciekać, ale wątpię, czy im się to udało, skoro większość szalup została zniszczona. <clears throat> Kiedy wściekły Davy odnalazł mnie... Kto w ogóle to imię nadał? <clears throat> Mnie i rozpoznał we mnie kapitana, spełnił moje jedyne życzenie pozostać przy życiu. Jednak ten okrutny potwór oszukał mnie, uwięził w kabinie, przykuł do krzesła i pozostawił, abym zginął. Abym gnił. Nie cierpię tej czcionki. Kto tak pisze z? Zawieszony na wieczność pomiędzy życiem a śmiercią. O, moje. Wow, kawałek jakiejś zagadki, której jeszcze nie widziałem.
Towarzystwo dotrzymuje mi jeden z karłów Davy'ego, ten, który został mnie pilnować. Kiedy piszę, to nieme stworzenie obserwuje mnie ze szczególnym zainteresowaniem. Obawiam się, że pewnego dnia może ukraść mój dziennik i zacząć mnie małpować. Aha. A to tłumaczy, dlaczego ten dziennik jest tutaj, a nie tam. Okej. Więcej śmieci? Nie.
Those skeletons make me feel uneasy. They keep looking at me funny, but this halved ship may conceal even more dangers, so I'd better stay with them. Anyway, we're stuck here until you tell our scatterbrained sailors exactly where to go. And that scientific vessel should provide you with maps of the Caribbean. But, Mom, please be careful when you explore outside.
Mhm. Nie. To odblokowało coś, tak? Najwyraźniej. Jeszcze jak. Mogę sobie to zabrać? Jak one się trzymają za takimi kratkami? Dlaczego nie wylecą? Dobra, ale rozświetlimy sobie to pomieszczenie w kolejnym odcinku, gdyż ten jest wystarczająco długi. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka, jeżeli tego do zobaczenia w kolejnym odcinku. Boże.